Siemaneczko wszystkim, z tej strony Trevor, witam was serdecznie. Dzisiaj jeździmy zieloną strzałą, którą razem z bratem odrestaurowaliśmy. Kupiliśmy tego bolida chyba w czerwcu, zajęło nam półtora miesiąca, żeby go przywrócić do takiego stanu, w którym nadaje się do jazdy. Jest jeszcze kilka rzeczy, które trzeba przy nim zrobić, jednak spokojnie, w niczym to nie przeszkadza, aby nim jeździć, przemieszczać się. Później się gdzieś zatrzymamy, to wam pokażę, jak on ładnie wygląda. Znaczy, no naszym zdaniem ładnie. Brakuje na przykład kopstartera, ale to opowiem wam w momencie, kiedy się zatrzymamy, dlaczego tak jest i dlaczego go nie ma. Ale powiem wam w ogóle, że kurde, tak się tym fajnie jeździ, mówię wam, po prostu to jest zupełnie inna jazda niż jazda Hondą, Banditem, XJ-ą czy każdym innym współczesnym motocyklem, bo tu jest więcej wibracji, zupełnie inna oddawana moc. No cóż można wykrzesać z niecałych 2 koni i niecałych 3 Nm. I widzicie te spojrzenia ludzi, no po prostu jedziesz, patrzą się, po pierwsze, że kolor jest dosyć oczojebny, zielony taki, właśnie taki miał być. Dodatkowo ludziom, którzy się patrzą, załącza się nostalgia, bo może kiedyś takiego mieli, jeździli, rodzice mieli, dziadek miał. I powiem wam, że naprawdę fajne są takie spojrzenia ludzi, którzy po prostu jedziesz i się na ciebie patrzą i tam coś sobie mówią, albo pokazują na przykład dzieciom, pewnie mówią, patrz, jeździłem takim, miałem takiego, twój dziadek takiego miał. To jest fajne. No i w ogóle też spotkaliśmy się z taką sytuacją, że jak jechaliśmy, ach, no i wystawianie rąk. Wiecie, no bo tu nie ma kierunkowskazu, ci co wiedzą i ci co nie wiedzą, tylko trzeba wystawiać ręce. O ile w lewo to nie ma problemu, o tyle w prawo, no to co, puszcza ci się gaz, ale idzie to ogarnąć. W ogóle fajną mieliśmy sytuację, bo jak brat z tatą przy nim grzebali pod garażem, no to przyjechał sobie taki starszy pan rowerem i po prostu spytał się wprost, przepraszam, czy mogę sobie popatrzeć, bo miałem takiego za czasów młodości i po prostu chciałbym sobie powspominać. Coraz częściej, coraz trudniej jest znaleźć w ogóle taki motorower w dobrym stanie, zarejestrowany, bo większość ludzi to po prostu gdzieś zapomniało o tych maszynach, gdzieś leżą w jakiejś szopie, stodole i po prostu olewają to. Ale my z bratem postanowiliśmy jednego takiego ożywić. No i nam się udało, wydaliśmy trochę kasy. 1,5 do 2 miesięcy pracy.
I powiem wam, że na przykład silnika, no o tyle co nie remontowaliśmy, bo jest mocny, zbiera się, jedynie poprawek wymagał automat zmiany biegów, bo kulka, która trzyma biegi, nie była kompletnie, nie była oryginalna, tylko jakaś tam detal, w ogóle biegi wyskakiwały, <clears throat> ale to wszystko jest do ogarnięcia. Silnik ma jeszcze wycieki, nie wiem, czy to spod zimmeringu na zębatce zdawczej, czy z czegoś innego, ale to zrobimy w zimę, bo będzie więcej czasu. Cały silnik rozbierzemy i uszczelnimy, mam nadzieję, że wszystko dobrze wyjdzie. Ale wracając w ogóle do frajdy z jazdy, powiem wam, że kurde, przypominają mi się również czasy mojego dzieciństwa, gdzie razem z bratem jeździliśmy takim ogarkiem, też silnikiem Rometa, początkowo dwu, później trzybiegowego. Obydwa silniki żeśmy zajeździli, bo to no co to, cały czas maksem we dwie osoby, no to ile ten silniczek może wyrobić. Ale naprawdę, kurczę, mimo tego, że jadę wolno, nie jest takie przyspieszenie jak w Hondzie. Bardzo chętnie na to wsiadam, mówię wam. Tu się zatrzymamy, to wam pokażę maszynkę na tle pięknej zieleni lasu. O, może nawet tutaj. Nie będę go gasił, bo nie ma kopstartera i mi się nie chce na pyk go palić. A może tam się zatrzymamy. Gdzieś. Tutaj na skrawku zieleni. O. Tutaj na drodze sobie zatrzymamy. I tak on wygląda. Fajny kolorek rzucający się w oczy. No koła również zostały pomalowane na nowo, nie zostały wymienione na kompletnie nowe, bo akurat nie starczyło kasy, ale są w ładnym stanie. Zostały założone nowe chińskie osoby Yangxing. Dodatkowo wszystko, co się dało, wyczyszczone, odświeżone, plastiki również pomalowane tak, żeby wyglądały jak nowe, bo niektórych rzeczy po prostu już nie idzie dostać. Światło mryga, ale to norma w komarach, bo to nie jest stałe ładowanie, tylko prądnica. Prądnica? Nie, z magneta jest, kurde, jaka prądnica. Z magneta idzie prąd, nowy wydech cały. Wiele rzeczy zostało poprawionych, na przykład ogromny problem był, żeby dostać tulejki przedniego zawieszenia. Musieliśmy dotaczać nowe, bo te, które niby były dedykowane, były albo za duże, albo za małe i po prostu się nie dało. Ogólnie ładnie, zdrowo brzmi. Ha, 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 ha. Chodzi, co? Dobra, lecimy dalej.
I wiecie co, ogólnie, mimo tego, że on ma te dwa konie, tylko dwa konie, to kurde idzie nim normalnie sprawnie jeździć, pomimo tego, że ja ważę 100 kilo, nie? Zbiera się normalnie, zbiera się elegancko z drugiego biegu, bo to są tylko dwa biegi, to jest dwubiegowy silnik. Śmiało można nim jeździć, nawet kolega, który waży około tam chyba 120-130 kilo, również ten komar z nim szedł, tak samo jak z moim tatą, który ma również podobną wagę. I naprawdę jestem w szoku, bo z tego, co my mieliśmy, jak byliśmy mali, no to on, no wprawdzie dwie osoby były, no to też szedł, ale nie przypominam sobie, żeby aż jakoś tak dobrze mu to szło, więc podejrzewam, że po prostu na ten silnik cylinder jest w całkiem przyzwoitym stanie, skoro tak sobie radzi z tą wagą. Ach, to lusterko. I również, czego nie powiedziałem wcześniej, jest kierownica nowa. No to, co się dało, to po prostu robiliśmy nowe, bo będziemy go trzymali, nie sprzedajemy. Zostanie u nas w garażu pod podusią, pod kołderką będzie leżał. Będziemy go pielęgnować. To, co się dało, wymieniać na nowe. Troszkę szkoda, że nie działa prędkościomierz, chociaż i tak wiem, ile on maksymalnie jedzie, bo 45. Jednak ślimak jest nowy, coś musi być uszkodzone w prędkościomierzu samym. Jednak stwierdziliśmy, że zostawiamy tak, gdyż on jest oryginalny, a nowego niestety nie można dostać, za to w wolnej chwili, czy jakby był, to po prostu kupimy nowy, używany prędkościomierz. Również pierwszy raz w życiu sami malowaliśmy pistoletem właśnie tego komarka i powiem wam, że wyszło całkiem nieźle. No chociaż w dwóch miejscach powstały małe zacieki, ale takie niewidoczne i razem z bratem oceniamy taką pracę naprawdę na satysfakcjonującą. Dodatkowo zostały odświeżone również uchwyty klamki sprzęgła czy hamulca przedniego. Wiadomo, że niektóre rzeczy można było zrobić lepiej, ale <clears throat> na nasze umiejętności, na nasze możliwości finansowe oraz na to, co my po prostu mogliśmy od siebie zaoferować, to nam się podoba, mówię wam, podoba nam się, fajnie się nim jeździ w ogóle, Jezus, jaki on jest zwrotny, lekki, można go spokojnie podnieść w dwie ręce i przenieść, czego w ogóle nie można powiedzieć o naszych współczesnych motocyklach, tego nie zrobisz. Nagrywa? Nagrywa. Mam nadzieję, że dźwięk też będzie dobry. I wiecie co? Ten dzwonek jest oryginalny, oryginalny, który ma 40 lat. Nawet działa. Jak to działa? Wy nie słyszycie, ale ja słyszę.
No było kilka przebojów z tym komarem, na przykład, no mimo tego, że była nowa cewka, no to w ogóle nie chciała chodzić, przerwa to tylko na jednej przerwie, znaczy na takiej mniejszej, pomimo tego, że ma dobre spalanie i ogólnie. A, zapomniałem wam powiedzieć o tym wałku. Słuchajcie, ktoś chyba kiedyś rozbierał silnik, jest za krótki wałek od kopstartera, dosłownie wystaje tyle poza obudowę i nie da się założyć kopstartera, znaczy da się, ale nie da się go używać, bo po prostu ten wałek ma na końcu stożek, który powoduje, że ten kopstarter spada, więc w zimę również będziemy wymieniali wałek, bo już mamy nowy. No to na razie nie ma sensu rozbierać silnika, cieszymy się jazdą, bo naprawdę zarąbiście się tym jeździ. Od zawsze chcieliśmy takiego komarka mieć. Mam nadzieję tylko, że będzie nadal nam dobrze służył i że jednak pomimo naszej twardej woli o niesprzedaniu go, nadal będziemy w tym dalej trwali. Ja się ze swojej strony żegnam. Myślę, że objadę sobie tutaj jeszcze swoje miasteczko po takich fajnych bocznych dróżkach, bo pomimo tego, że również po mieście tym się też da jeździć, no to niestety spod świateł zostajemy w tyle i troszeczkę jesteśmy w stanie to przykorkować. Trzymajcie się, na razie.
I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent.